Siemanko wszystkim. To jest dzisiaj najważniejszy film w tej serii, bo pokażę Ci, jak grać i wygrywać w Chicken Road 2 w sposób bezpieczny, bez stresu i bez chaosu. A jeśli chcesz mieć kontrolę nad grą i swoimi pieniędzmi, pierwszy link w opisie to miejsce, od którego powinieneś zacząć, bo to jest strona oficjalna, z której ja sam osobiście się korzystam. Polecam, tu są pewne wypłaty, nic się nie zatrzymuje, jest obsługa klienta, więc polecam. Dobra, wygrywanie w Chicken Road 2 to nie kwestia szczęścia, tylko to plan, dyscyplina i konsekwencja. Zawsze musicie sobie ustalić limit, czyli tutaj będę gadał teraz o... Ogólnie to cztery poziomy trudności tutaj są. Łatwy, średni, ciężki, trudny i hardcore. I właśnie zaraz będę gadał o wszystkich oprócz łatwych, że musicie sobie ustalić limit. Ja mam taki limit, że jak przegram dwie rundy z, nie, o dwie rundy z czterech na którymś z poziomów, to przechodzę od razu na łatwy z powrotem. I właśnie ja zaczynam sesję grając na łatwym poziomie, na tym, z 5-6 rundek i ważne, żeby tak, nie wiem, jak zagram z 5 rundek, to żeby 4 z nich były wygrane. Jeszcze lepiej jak pod rząd, a jak nie, no to nic. I właśnie później po tych rundach przechodzę na średni poziom. Tam gram 2-3 rundy i też ważne, żebym wygrał dwie albo 3, ja gram 4 na przykład. Jak gram 3 rundy, to żebym dwie wygrał. A jak przegrywam dwie rundy, no to wracam do łatwego i znowu kółko. Tylko jak wracam, to nie robię znowu 5-6 rundek na łatwym, tylko 2-3. I tak lecę dalej. 2-3 na łatwym, 2-3 na trudnym, na średnim, 2-3 na trudnym i na hardkorze, ale tak to ciężko tam dochodzi. Ja to zawsze jak wygrywam dwie rundy na trudnym pod rząd, to wracam od razu do łatwego. Nie chcę spalać dużo kasy. Dobra, jeszcze zawsze trzeba wiedzieć, kiedy kończysz, czyli na przykład przed każdą rundą sobie ustawić, że dobra, w tej rundzie mam sobie dojść do mnożnika 1,75, nie? No to mamy jakby szansę pójść dalej, ale miałem taki plan, zamiar, nie? I tutaj kończę. I jeszcze ważniejszym, takim najważniejszym punktem jest to nie grać pod wpływem emocji, bo to naprawdę przeszkadza i później będzie takie, wiecie, przegrałem rundę teraz tak, o, zaraz wstawię tutaj w zakład 7 i dobra, lecimy, bo chcę odbić to, co przegrałem, nie? To jest do dupy, naprawdę. I przypominam też jeszcze, że tam jest pierwszy link w opisie, a pierwsze 20 osób, które wejdą na ten link, dostaną bonus 500 euro za darmo na start. Taki startowy kapitał, z którym już możecie od razu zarabiać, a po pierwszej wygranej sobie możecie to wysłać gdzieś tam, nie wiem, na konto bankowe, na krypto, gdzie tam kto woli.
No jeśli się trzyma zasad, to gra przestaje być problemem, a staje się rozrywką. No i mówię, grajcie mądrze, nie impulsywnie. Sprawdźcie pierwszy link w opisie. No i życzę powodzenia na drodze w Chicken Road 2. Dzięki za oglądanie.